Ani baletu nie było. Oliwia jest samowystarczalna. Teraz zapraszam na scenę Julię Gutowską. Julia chodzi do drugiej klasy w szkole podstawowej nr 7 w Lubinie. Jak o sobie napisała, lubi śpiewać i chciałaby zostać piosenkarką. Dzisiaj zaśpiewa piosenkę z muzyką Krzysztofa Marca i słowami Andrzeja Grabowskiego Lato na dywanie. Przed Państwem Julia Gutowska.
Wysłało do nas lato swój dywan latający, powiało ciepłym wiatrem, ogrzało buzię słońce, drzewami zaszumiało, ptakami zaśpiewało i nasze ukochane wakacje zawołało. Lato, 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 lato baw się z nami. Lato, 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 bądźmy kolegami. Lato, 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 lato z przygodami. Obiecaj, że zawsze zostaniesz tu z nami. Będziemy w morzu pływać i w piłkę grać na plaży, piosenki razem śpiewać i razem w nocy marzyć. I co dzień na dywanie będziemy razem latać do wszystkich najpiękniejszych zakątków tego świata. Lato, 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 lato baw się z nami. Lato, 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 bądźmy kolegami. Lato, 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 lato z przygodami. Obiecaj, że zawsze zostaniesz tu z nami. Lato, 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 lato baw się z nami. Lato, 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 bądźmy kolegami. Lato, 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 lato z przygodami. Obiecaj, że zawsze zostaniesz tu z nami.